Hej, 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 witajcie na moim kanale. Na dziś przygotowałam dla Was premierkę nowej zdrapki. Worek z kasą. Jest to zdrapeczka za 5 zł. Mamy 9 stopni wygrywających od 5 do 175 tysięcy złotych. I szukamy tutaj standardowo liczb i pliku pieniędzy. Na dziś mam 5 zdrapeczek, czyli wkład 25 zł. No i zobaczymy, jak premierka ta wyjdzie. Z numerkiem 27 i szukamy 34, 58, 19 i 57. A mamy 56, 47, 52, 49, 42, 32, 59, 39, 55 i 43. No niestety pierwsza jest pusta. W, F. W, F się kłania. Druga z numerkiem 33 i mamy 28, 56, 44, 31. A mamy 22, 54, 19, 24 i 14. Drugi rządek 29, 41, 23, 17 i 26. No niestety druga również pusta. Tu już odsłoniło się nam URB. URB. Dobra. Kolejna z numerkiem 25. I mamy 27, 14, 46, 21.
A mamy 17, 18, 55, 15 i 29, 44, 19, 28, 39 i 32. Kolejna pusta. RB. Przedostatnia z numerkiem 32. I szukamy 17, 54, 22 i 42. A mamy 57. O, mamy plik. Super. Będzie choć jedna wygrana. 58, 24 i 19. Drugi rządek 48, 26, 44, 13 i 34. Już tutaj B się odsłoniło, a pod plikiem mamy 5 zł. B, B, B. Fajnie. I ostatnia z numerkiem 30. I mamy 26, 43, 36 i 16. A mamy 46, 58, 25, 17 i 27. Drugi rządek 33, 12, 54, 55 i 44, czyli pusta. Więc WB, więc na dzisiaj na premierkę na 5 sztuk wygrała jedna wygrywająca, dająca zwrocik 5 zł. Nie jest najgorzej. <coughs> Przepraszam. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Do usłyszenia. Pa!